O, Sofia, naprawdę potrafisz się ruszać. Nieźle. Wow, siedzisz na czymś? Nic pod nią nie widzę, a ty? Och, już kumam. Amy kontroluje Sofię za pomocą sznurka. To ci dopiero marionetka. Ale to była niezła jazda, co?
Ach, nie ma to jak leniwa niedziela z najlepszą przyjaciółką. Macie ochotę coś spsocić dla urozmaicenia? Kto potrzebuje zwykłych krzeseł, jeśli można powisieć głową w dół? Hej, przyłączysz się do mnie? Na co komu grawitacja? Wywróć wszystko do góry nogami. Prześlij posta z tobą i przyjaciółką, na którym nie obowiązują prawa grawitacji. Po prostu spraw, by ściana wyglądała jak podłoga, wieszając na niej dywanik i przesuwając do niej stoliki.
Uff, sycące jak na sałatkę. Na bank nie zjem całej. Hmm, niespodziewany wodny atak! Ej, mój makijaż! Wow, te krople wody są super. Wezmę telefon. Gotowa na zdjęcie? Ładnie. Zmysłowo. Rewelka! Kto by pomyślał, że można tak wykorzystać folię?
Wow, ciarki przechodzą. Czy to faktycznie lustro? Eee, Mia, rozdwoiłaś się, czy znów widzę podwójnie? Okej, najwyraźniej jesteś mistrzem Photoshopa. Nie ma innego wytłumaczenia. Też możesz to zrobić, wystarczy, że użyjesz trybu panoramicznego w komórce. Powoli przesuwaj telefon w prawo, a kiedy nakręcisz już jedną część, zmień pozycję w odbiciu i przestań filmować. Trzeba przyznać, że to jest mega imponujące. Okej, Wiki, jakiego asa w rękawie masz dla nas tym razem? Wow, co to za czary! Dryfująca kula? Założę się, że ta opaska daje Wiki magiczne moce. No dobra, Harysia Potter, tłumacz się. Co to za sekret? Chochla? Można się było domyślić. W końcu jesteś w kuchni. Uuu, podwójna korzyść. Rosołek, mój ulubiony.
Czas na sztuczkę. Myślicie, że uda mi się trafić do kubka z takiej odległości? I bingo! Wow! To może teraz obrócę się tyłem, co? Dwa trafione. Chyba zapiszę się do cyrku.
Okej, czy my coś przegapiliśmy? Jak ty to robisz? No mów. To niemożliwe. Grunt to ustawienie kamery. I Amy wrzucająca kredkę po każdym rzucie. A my myśleliśmy, że naprawdę masz dobre oko. Czy mi się wydaje, czy Rob zmężniał? Wow, chyba tak. Chcesz zrobić instafotkę pod wodą bez moczenia włosów? Napełnij przezroczystą miskę wodą i oprzyj o brzegi krzeseł. Okej, gotowa na portret. Przesadziłam, kurka. A teraz? Super. Najlepiej wyjdzie zdjęcie na tle niebieskiego dywanu. Wow, wygląda, jakby Mia naprawdę była pod wodą. Nie ma to jak instadziubek. Tak wyglądam, jak wpadnę do wody.
Ech, czuję się, jakby tir po mnie przejechał. Jestem chora jak nic. Ha? O, to Sofia. Jest na plaży? No cześć! A psik! Ale brzydkie to zdjęcie. Nie mogę go wysłać. Ale to tylko zdjęcie. Możecie udawać, że gdzieś jesteście. Czas na nieco magii. Plażowe włoski. Och! Suń się! Gotowe? Ale świetnie się bawię. Białe kłamstewka czasem pomagają. Ech, nareszcie. Wyślij. Na bank uwierzyła.
Wow, matka natura jest niezwykła. Jak to możliwe, że kwiat wyrasta z jej dłoni tak szybko? Och, ten jest nawet ładniejszy. Okej, poddaję się. Jak ty to robisz? Z pomocą koleżanki możesz sprawić, że kwiat wyrośnie na twojej dłoni. Przytrzymaj go między palcami, a na ręce umieść trochę ziemi. Teraz niech ktoś filmuje twoją dłoń, kiedy ty pociągasz za łodygę, wyciągając kwiat dołem.
Czy ten film jest o rekinach i tornadach? Dziwne. Robi się późno i spać mi się chce. Wow, widziałaś? Myślisz o tym, co ja? Instagram. Stwórz wyjątkowy profil na Insta z tym świetnym trikiem.
O nie, nie zabijaj. Moim zdaniem wygląda profesjonalnie. Żółwik. Heja! Nie puszczaj, Sofia. Trzymaj to, kumasz? O, patrzcie na ten słodki koszyk. Przyda nam się do sztuczki z fajnym efektem wideo. Przymocujcie do niego telefon za pomocą opasek uciskowych. Połóżcie go na koszyku i załóżcie trzy tytki. Zaciśnijcie je mocno. W ten sposób. I odetnijcie nadmiar. Teraz włóżcie do środka kamień, żeby koszyk był bardziej stabilny. A następnie zahaczcie o końcówkę metrówki. Tak będziecie nim sterować. He? E, Amy, co ty wyprawiasz? Spokojnie, zaraz się dowiesz. Włączcie nagrywanie i odsuńcie od siebie telefon za pomocą metrówki. A teraz wciśnijcie guzik, żeby koszyk szybko się do was zbliżył i w tym samym momencie odpalcie zapalniczkę. Wygląda dziwacznie, ale w zwolnionym tempie efekt będzie niesamowity. Możecie też użyć konfetti. I nie potrzebujecie drugiej osoby. Fajne, co?
Psst, chodź na chwilkę. Ej, czemu szepczecie? Cześć, kotecku. Sofia! O, cześć! Chcesz kilka zdjęć? Stań o tutaj. Idealnie. Ładne zdjęcia. Ale najlepsze dopiero przed nami. Ciekawe, czy Sofia wzięła ręcznik. Uuu, prosto w twarz. Zdjęcia opowiadają najlepsze historie, prawda?
Selfie są spoko, ale co za dużo, to niezdrowo. Hmm, rozumiesz? Mm, jaki soczysty arbuz. O, wiem jak podrasować moje selfie. Heli, potrzebuję ten kawałek arbuza. I twój talent artystyczny. A, już kumam. Wystarczy kawałek owocu, żeby w mgnieniu oka stworzyć idealną wakacyjną fotkę. Ten trik możesz zrobić wszędzie. Weź koleżankę i załóżcie arbuzowe sukienki idealne na instarelacje. Kwiaty też się sprawdzą.
Wow, szkoda, że nie ma takich dużych pączków. Wygląda jak z Photoshopa, co? O, piękne.